Dobrze, panowie, ja myślę, że to jest najwyższa pora, żebyśmy przeszli już do naszego quizu. 1 z 11. Jesteśmy gotowi, mamy brzęczki, mamy kartki. Jak się nazywamy?
Wszystko działa.
Goście Kuźbiki. To Kuźbik w sumie sam. No dobra, to już bez zbędnego wstępu. Grzesiu, wiesz wszystko, jak to wygląda, na czym to polega. Możemy zaczynać, tak? Dobrze, panowie, w takim razie kategoria pierwsza, gorący ziemniak. I tutaj
Tu się nie zgłaszamy?
nie zgłaszacie się, aczkolwiek właściwie od kogo by tu zacząć? Od ciebie może, bo jesteś sam.
Dobrze.
W sezonie 2025 z Ekstraligą żegna się zespół z Rybnika. Wymieniacie na zmianę bezpośredniego spadkowicza w historii PGE Ekstraligi w latach 2025-2007, już sobie tak to zawężyłam.
Od najnowszych, tak?
Od najnowszych, tak.
To 2025 niewątpliwie Rybnik.
Niewątpliwie. Panowie?
Unia Leszno rok temu spadła.
Tak jest.
No, 23 spadły Wilki Krosno.
Tak. 22.
Ostrów?
Tak.
21 spadł Falubaz.
Tak.
Mhm.
20.
Nie mam pojęcia.
Wasz pandemiczny rok?
No? Mhm.
Nie wiem, gdzie jest. O, tam jest zegar. Dobrze, to patrzę.
Pamiętasz, Grześ?
Kompletnie nie.
No, jeszcze chwila, panowie. Naprawdę? Nic?
Mhm.
No idea? Nie?
No idea.
Też Rybnik.
<laughs> Też Rybnik, tak. No to taką klamrą zamykamy to pierwsze pytanie. Kuźbik ma punkt. Przechodzimy dalej. Kategoria kolejna, mniej więcej. I teraz tak, punkt dostaje ten, kto albo idealnie trafi, albo będzie bliżej tego wyniku. Natomiast zaczynamy teraz od was, panowie. Wy będziecie wskazywać, ile punktów zdobył Grudziądz we wszystkich meczach w drużynowych mistrzostwach Polski. Było ich 15, wczoraj odbył się 15, na torze we Wrocławiu. To są lata 96-2025.
Ojej.
30 lat występów tylko na torze we Wrocławiu, tak?
15 spotkań, 15 spotkań na torze we Wrocławiu.
No tak, 15 u siebie, 15 na wyjeździe. Nie zawsze jeździli u siebie, tak.
Ale chodzi mi tylko o Olimpiko.
Mhm.
Ile Grudziądz tych <clears throat> punktów nazbierał?
W tej samej lidze. Mhm. Na przestrzeni 15 lat.
No.
Tylko we Wrocławiu?
Wczoraj zebrali 29, tyle wam podpowiem.
425?
No gdzieś koło 500 bym dał, nie?
No, ja bym dał mniej
Mniej?
Czy to jest...
dużo. Ja bym dał 35 średnio.
Mhm.
Nie wiem czemu tak.
Mhm.
Dobra, panowie, czas.
Nie wiem, 430?
No proszę bardzo.
Poczekajcie.
430.
Kuźbiku, mniej czy więcej?
Ja też myślałem 35 średnia, ale 15 razy 30 to jest więcej.
450.
Ja bym powiedział, że więcej.
Mhm.
Czy to jest ostateczna odpowiedź?
Tak, więcej.
Więcej, 503.
Widzisz, 500.
A, widzisz, dobra. No,
Przecież 15 razy 35 to jest 525.
Pierwsza myśl była złota.
no widzisz, to ja policzyłem.
Kalkulatory.
Kalkulator, no.
500.
Poprosimy.
Pierwsza myśl była dobra, Marcin.
<laughs> Twoja pierwsza myśl, tak.
No.
A żużel to matematyka.
No.
503, dobra.
Twierdzam.
Panowie, kategoria kolejna, medale.
Mhm.
Apator Toruń ma szansę na piąty złoty medal drużynowych mistrzostw Polski w historii klubu. W jakich latach? A właściwie używacie brzęczków?
No właśnie.
<laughs> Nie, nie trzeba było. W jakich latach?
No już za późno.
Koń. <laughs> Proszę.
W jakich latach zdobył poprzednie złota?
4 krążki złota. Mhm. Telefon do Tony'ego Rickardssona.
No trzy wiem na pewno, tylko ten czwarty, o Jezu. Dobra, na pewno 2008, wcześniej 2001 i wcześniej 90, jak się Marcela rodziliśmy.
Mhm. O.
Ale ten pierwszy był w...
No czekaj, jeszcze Kuźbik myśli.
Mhm.
Odkurzy półeczkę, wiesz, szufladę wyjmie,
Zero.
Randomowa pamięć, tak słynna,
kluczyk, tak.
Czas się skończył.
legendarna.
Nie wiem, 84.
Strzelaj. Nie. Panowie?
8-6.
Tak. I? I tą resztę, którą wymienił.
8 6 9 0 2 1 2 8.
Tak jest. Brawo, panowie.
Wojciech Żabiałowicz.
Punkt dla gości. Lecimy dalej. Kategoria pytanie od widza pana Michała
Z Gaworzyc?
z Gaworzyc. Tak jest. Ile punktów we wczorajszych meczach?
On się nie zna na żużlu.
Aha, tutaj obie drużyny będą miały czas, żeby sobie wypisać. Panowie, i jak będziecie dobrze odpowiadać, to dam chyba punkty za każdego. Nie, to jest dobrze inaczej. Ile punktów we wczorajszych meczach Ekstraligi bez bonusów zdobywali zawodnicy, których nazwisko rozpoczyna się na literę K?
Wszyscy łącznie?
Tak. No nie było ich
Bez bonusów, tak?
Pierwsza litera K, tak?
tak dużo. Tak. Wszyscy zawodnicy, których nazwiska zaczynają się na literę K.
Ale coś, tą ściągę tam schowaj.
Kubera.
To jest oszustwo. On wypisywał.
Wypiszcie sobie, macie 40 sekund.
Odwróć chociaż tą kartkę.
Nie. A bronił ci ktoś wypisać sobie punkty z wczorajszego meczu?
Kubera Kerst.
Piszcie, panowie, piszcie.
Kubera 12?
Nie wiem, ile zrobił wczoraj. Z bonusami, tak? Czy bez bonusów?
Bez bonusów, bez bonusów.
Bez.
Czyli trzeba wymienić
10?
Czyste punkty.
nazwisko i ile punktów.
Może 10?
Nie, ile punktów łącznie zdobyli?
Łącznie.
A, łącznie wszyscy.
Tak.
A łącznie.
To jeszcze trzeba dodać.
Kawczyński ile?
Znowu matematyka.
Znowu kalkulatory.
Jest.
Krawczyk. Krawczyk miał 4?
9 w sumie mieli, z tego co powiedziałem Marcelina.
Czyżby to było trudne pytanie od pana Michała?
Krawczyk. Myślałem, że wymyśli pan Michał pytanie, kto wygrał pierwszy z latą Shilbay, w którym roku.
Kowolik?
Miasta Pardubice.
Czas minął, panowie, odkładamy długopisy. Poproszę o odpowiedź.
To kto bliżej ma punkt, czy jak?
Czytajcie, to wymyślimy zaraz, komu przyznajemy.
Ile wychodzi u ciebie?
<laughs> Płynnie to się wszystko tutaj zmienia.
41 tutaj wychodzi, no. Ale to nie wiem, czy są wszyscy?
Nie, musicie odpowiedzieć dokładnie.
Czekaj, bo jeszcze Krog 0.
41, nie?
Mhm.
No dobrze.
Strzelaj.
Mamy odpowiedź?
Mhm.
42?
Ja mam 46.
51.
O.
O.
Kurtz 14, Kowalski 7, Kowolik 6, Krawczyk 4, Kwiech 5, Kawczyński 5, Kubera
Kowalski. A
A, Kawczyński jeszcze.
10. Dobra, czyli bez punktów w tej
Mhm.
No jak, nie dostaję punktu?
kategorii.
Tej grze.
Bo byłem bliżej?
Mm.
Nie, bo ściągałeś.
Miało być 51, nie było 51. <laughs>
Precyzja.
Michał z Gaworzyc.
Idziemy dalej.
Nie pozdrawiam.
Kategoria statystyki ekstraligowe.
Mm.
I tutaj przyznam punkt za nazwisko i punkt, jeżeli podacie dobrą liczbę tego, o co pytam. Który ze sklasyfikowanych zawodników w PGE Ekstralidze w tym sezonie ma najmniej bonusów?
Najmniej.
Musicie się zgłosić, jeszcze przypominam.
Sklasyfikowani. Mm.
To trudne.
Trudne. Dobra, jak się nie
A musi być liczba, czy tylko nazwisko?
Punkt za nazwisko i punkt jak trafisz ile.
Nazwisko mi wystarczy za punkt. Tak, dokładnie.
Tak.
Ale jeszcze musicie się zgłaszać, jakby
Najmniej bonusów, tak?
No tak.
co. <clears throat>
No, może.
Zmarzlik?
Nie.
Nie, Zmarzlik ma za dużo biegów mimo wszystko. Ja bym celował w kogoś, kto jest sklasyfikowany, ale tak ledwo, ledwo. I do tego nie ma za zbyt wielu bonusów, czyli być może na przykład jest to jakiś junior, który mu słabo idzie i przywozi głównie zera.
Mm. Dolna granica.
Paweł Trześniewski.
Nie. Przemysław Pawlicki, 3 bonusy.
Mm.
No dobra, to dalej bez punktu.
Źle co?
Kurczę, to się robi coraz trudniej.
Tak jest.
Kategoria Brady Kurtz. Ile punktów ogółem zdobył Brady Kurtz dla...
Mhm.
Kończę czytać pytanie.
Sparty Wrocław.
A dla Australii albo dla Sparty Wrocław. <laughs> Mhm.
Sparty Wrocław. 16 meczy, tak?
Mhm.
Bo jednego nie jechaliśmy. Razy 10.
W Częstochowie nie jechał Brady.
Tak, to było 160, ale robi więcej niż 10, nie?
Mhm. Mhm.
11 robi?
No.
2, 1.
Mogrzesz.
Mamy?
Matematyka znów się kłania.
Dużo liczenia dzisiaj. Tak, poproszę o odpowiedź.
175?
Można się było pomylić o 5. Doczytam to pytanie. Tak, dla Sparty Wrocław w tym sezonie można się pomylić o 5. Powiedziałeś ile?
175.
175. No to zaliczam 172 dokładnie. Brady uzyskał. Dobrze, to punkt dla gości. Remis po 6 pytaniach. Pytanie numer 7, kategoria licytacja. Ilu zawodników jesteście w stanie wymienić? Otrzymali ostrzeżenia za utrudnienie startu więcej niż 3 razy. Taka podpowiedź w tym sezonie Ekstraligi.
W tym sezonie Ekstraligi, tak?
A to pierwszy kto? Kuźbik zaczyna, nie?
Tak.
Mhm.
Jednego.
Mhm.
Jest ich 10, tak zaznaczę.
10 aż jest.
Tak. Musi więcej niż 3 razy ostrzeżenia za utrudnienie startu.
Więcej niż 3? Upomnienia?
Jednego?
No zaczynam licytację od jednego.
Dobra, wy ilu? Dacie dwóch?
No damy, coś tam wymyślimy,
Dacie
Damy dwóch,
nie? Bez
dwóch?
no.
przesady.
No trzech.
Dobrze. 4 dacie?
Chyba nie.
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 3?
Niech się męczy.
Co najmniej 3 ostrzeżenia, tak?
Więcej niż 3.
Więcej niż jedno zwierzę to.
Więcej niż 3, czyli 4 i więcej. Dobra, lecimy. Czas.
Nasz przyjaciel z Newcastle na pewno. Były mistrz.
Będziecie mieli swoją <laughs> szansę. Jeśli Kuźbik źle odpowie.
A w razie czego musimy dwóch podać, tak? W razie czego? Czy tak?
Czyli ty powiedziałeś 3.
Jeżeli Kuźbik nie wymieni, to musimy i tak.
Jak chcemy w punkt, tak?
Tak, tak. I nie jest to Cameron Heaps. <laughs>
Doyle, Lambert i Tungate.
Poczekaj. Zgadza się.
No.
O!
Punkt dla Kuźbika.
To miłe. Nie spodziewałem się tego.
Idziemy jak burza. <clears throat> Kategoria kolejna, pytanie ósme. I tu panowie będziecie mogli się wykazać kreatywnością, bo kategoria nosi nazwę żużlowa onomatopeja. I tutaj punkty są uznaniowe w przedziale 1 do 3 powiedzmy za duży wkład kreatywny. Zaprezentuj dźwięk, za pomocą którego zawodnicy przekazują swoim teamom, co dzieje się ze sprzętem. Nie wiem, kto z was chce zacząć. To jest pytanie dla obu drużyn.
A Janek Kołodziej najlepiej to robi, nie? Bo mówi, wiesz, co to było na wyjściu z wirażu?
Dawaj to Tomek.
No to pierwsze jest.
<laughs> Czy to jest odpowiedź?
No pierwszą mamy.
No. <laughs>
Dobrze, zaliczę. Poczekaj, jeszcze posłuchajmy.
To ja zacytuję Rafała Lewickiego. Brrr.
Dobrze, panowie, to
Mówił, że motor Brady'ego tak się kleił w Wojens na wyjściach. Tak.
całkiem sprawiedliwie przyznaję wam po 3 punkty jednej i drugiej drużynie.
I to w ogóle kibice mogą sobie nie zdawać sprawy, że żużlowcy naprawdę się posługują takimi onomatopejami, jak sobie
A niech jest. Ty chyba,
Tak.
tłumaczą.
Grzesiu, możesz powiedzieć najlepiej, prawda?
Jest.
Jak to wygląda.
U nas akurat chyba, że w języku angielskim one inaczej brzmią, to bo nie słyszałem takich <laughs> twórczych. Ale no pewnie są, którzy tak, że tak mówisz, że tak jest, to tak jest, tak?
Mówcy.
Dobrze. Panowie, idziecie łeb w łeb, 6 do 5. I teraz przechodzimy do takiej nadkategorii. Tu będą 3 pytania, które będą miały związek z naszą stacją, czyli z Eleven. I zaczynamy pytanie dziewiąte. Podaj zawodników startujących w tym sezonie SGP, których numery po zsumowaniu dadzą liczbę 11.
No.
Zawodników z SGP, których numery po zsumowaniu dadzą liczbę 11.
Czyli na przykład 7-4, nie?
Znowu liczenie, dużo liczenia dzisiaj.
No.
No.
Zgłosiłeś, tak?
Tak.
Mhm.
Punkt za każdego, czy nie?
Poczekaj, co mówi regulamin? Mogę dać.
Nie. Na razie mam całego jednego.
Mhm.
Ty Doyle odpada. Za wysoko.
Uwaga, czas.
Jak czas, no to ja mam tylko Lebiediewa 29, 2 plus 9, 11.
Dobra, to tobie punkt przyznam. Panowie?
Tak, mamy Lebiediewa, to nie dostajemy punktu.
A już mieliście go wcześniej, to dostaniecie też punkt. <laughs>
Mieliśmy.
Okej, drugie, kolejnego, jeśli jesteście w stanie wymienić, to będą dwa. 8 sekund.
Nie, Doyle nie, Lambo nie, Bartek nie.
Dobrze, czas się kończy.
Kto tam jeszcze był?
To był jeszcze Mikkel Michelsen. To teraz punkty dla Kuźbika, a jeśli wy faktycznie wypisaliście Andrzeja, no to przyznane.
A. No miejcie, miejcie.
Dobrze, Mikkel Michelsen jeszcze 155. Jak się
Tak.
No tak.
sumuje, jest 11. Dobrze, pytanie przedostatnie, dziesiąte. 5 zawodników w Ekstralidze posiada aktualnie 11 bonusów. Wymień chociaż jednego.
W skali sezonu, tak? Bonusy 11.
Tak, w skali sezonu.
To nie tak dużo wcale.
No nie dużo, no nie, ale 11, 11.
Nawet ani nie króla bonusów, ani nie Przemka Pawlickiego, tylko kogoś przeciętnie bonusowego. Oskar Paluch.
Nie.
Zaryzykujemy? Jack Holder?
Nie. No dobra, to było trudne. Woryna, Lebiediew, Lambert, Rasmus Jensen i Przyjemski.
A, znowu Lebiediew. Czyli Lebiediew jest kluczem do pytań o Eleven.
Do 11, oczywiście.
No.
No i ostatnie pytanie, a bo tak chciałam tylko zaznaczyć, że tamto pytanie to było 1 z 11, żeby wymienić tego jednego z 11 bonusów, a teraz będzie kategoria 1 bez 11. Który zawodnik w tym sezonie Speedway Grand Prix ani razu nie wystąpił w biegu numer 11?
Dobrze, w biegu numer 11 jadą numery 8, 9, 3, 14. Czyli Zmarzlik wystąpił, Kurtz wystąpił, Doyle wystąpił, Kwiech wystąpił. To musiał być ktoś, kto nie był beznadziejny w kwalifikacjach, bo im zostaje trójka najczęściej.
Czas?
Anders Thomsen.
Nie. Panowie? Możecie jeszcze zwyciężyć, bo to tak, 2 punkty mogą być za to, dobrze.
No śmiało, jak masz pomysł.
Thompson? Thompson?
5 sekund.
To ja powiedziałem Thomsen.
Aha, no myślałem.
<laughs> Nie słuchacie.
Martin Vaculik, drodzy panowie, i to jest wszystko, jeśli chodzi o quiz. Wygrywa Kuźbik 7-6, ale bardzo zacięta rywalizacja.
Pokazałem koncentrację.
Gratuluję.
Ale wiesz co, trudny był. A mówiłaś, że będzie...
Trudny był? A ja
Ale nie mówię, że to źle, tylko mówiłaś, że będzie łatwy, a był trudny.
Tak mi się wydawało. Wiecie, jak się układa
Telewizja kłamie.
Wymagający.
pytanie, to się wydaje wszystko łatwe. Dobrze, panowie, bardzo dziękujemy za dzisiaj. Oczywiście.